W sumie niezbyt ważna. I w to nie warto wpadać, w to warto strzelać. To na tyle jeszcze pamiętam różne momenty w tej grze, żeby wiedzieć, żeby tam nie wpadać. Natomiast warto zbadać tą jaskinię pod laboratorium, ponieważ tu będzie bardzo, bardzo ważna rzecz. Czy ja coś słyszałem? Bardzo, bardzo ważna rzecz, do której uzyskamy dostęp już za kilka sekund.
Your signal's off the grid, so I'm guessing you found the vault. It contains the device Demichev killed your friend for, the T M D.
Mhm. No właśnie, T M D będzie w naszym posiadaniu. O, archiwum filmowe. Obejrzmy sobie. To może być ciekawe. <laughs> T M D, Time Manipulation Devi- Device.
Greetings, esteemed colleagues and members of the Politburo. My name is Doctor Viktor Barisov, and I am head of research for Katorga twelve. Investigation into E ninety-nine is proving more fruitful than I had dared hope. The most recent discovery is that the element can be used to change the time state of items. This is test trial one forty-three of the time manipulation device, or T M D as it is more commonly referred to. As you can see, the T M D is able to revert items to their original state, or rapidly age them. Care must be taken not to point the device at a living creature. The effect is very unpleasant. I have already begun working on a smaller version of the device.
Hmm.
Unfortunately, the T M D will only work on objects that are imbued with E ninety-nine. I am making great strides in my research and will continue to do so. To communist victory!
Tak. Czyli zdecydowanie działy się badania nad e, czasem i manipulacją tymże, tymże czasem. Na razie tam nie idę, na razie zejdę jeszcze niżej, zobaczę, co tu się ciekawego. Notka, notka. Patrzymy, pauza, czytamy, lecimy dalej. Prototyp jest gotowy, pysznie. Starczy go założyć i używać. No to lećmy do, do środka. Ho, ho.
Hello, I am Doctor Barisov, and this is Moscow Initiative Research Project, Film Log nineteen, relating to potential applications of the time manipulation device. Now, the device, or T M D as I come to refer to it, uses...
<laughs> Okej, dowiedzieliśmy się nawet, nawet sporo. I załóżmy naszą nową rękawiczkę. Oczywiście, że użyjmy.
Tyle? No to chyba tyle. Czyli mamy naszą nową zabawkę. Teraz zaprezentuję od razu swój sposób działania, niszcząc wejście. Wow. Czyli pod Q mamy działanie tego urządzenia. Pysznie. Naprawmy sobie to. Elegancko. To chyba nie zżera naszej energii mm, Singularium. A co z tym zrobić? No już, zrobiłem i chciałbym wyjść. Aha, uuu, takie buty. Takie buty. I niby jak ja mam go użyć? Też pod Q pewnie. To mogę naprawić. O, to mogę naprawić. O, do czego mi to będzie służyło? Nie wiem tylko. Jeszcze na dole pewnie jest coś do naprawienia. Owszem. Następna skrzynka. Do cholery... Po cholerę mi te skrzynki. Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Nie, nie o to mi chodziło. Do cholery. Zmarnowałem sobie pocisk. Aha, tak się... O, ale to zużywa... Zużywa Singularium. No nic. Po cholerę to... Z tym nic nie mogę zrobić. Najwyraźniej. Aha, czyli to się regeneruje. Świetnie. Świetnie, czyli mogę, powiedzmy, używać tego w wystarczający sposób. Okej, tu. Gdzie to mnie zaprowadzi? Jakiś sekret? Jakiś sekret, owszem. Weapon Research. Pycha.
Oh, Renko, I've got you on the G P S. For all our sakes, I hope you got the T M D. You must use it to go back to nineteen fifty-five and stop Demichev from killing Barisov. He is the only one who knows how to restore history to the way it's supposed to be.
Okej, postaram się to zrobić. Postaram się to zrobić. Anna, z tego co mi się kojarzy, jest jakoś spokrewniona z Bo- Borysowiczem? Z Borysowiczem. Dobra, pozbądźmy się tych roślinek, bo tam widzę skrzyneczkę, którą z chęcią sobie otworzę. Świetnie. Świetnie. Ale tak czy tak to nic więcej nie mogę z tym zrobić. No to dobra, śmigamy. Hops, hops, hops. I teraz sobie elegancko wszystko będziemy składali do kupy. Każde przejście stoi przed nami otworem. Nowe rodzaje sekretów, które warto odwiedzać. Uuu, a co to jest? Energy. Aha, no tak, bo się energia, powiedzmy,
You should be coming upon a rift. A rip in time.
tego urządzenia też wy...
They formed when the Singularity exploded, and the island is dotted with them.
Powiedzmy, energia tego urządzenia przecież też się, powiedzmy, niszczy powolutku. Więc y, mamy paki, które będą nam pomagać szybciutko sobie uzupełniać tą energię. Time Rifts. Mhm. Czyli to będziemy musieli użyć, ale najpierw na górę. O, pysznie. Tu nie wejdziemy, przynajmniej nie w tym czasie. I włazimy w Crinorin. O! Ten jeszcze żyje. Aha, tam mam iść. Dobra, ale porozglądać się warto. Jednoznacznie. Health pack. Jeszcze żyją, ale prawdopodobnie będziemy świadkami, jak ich wykończą. Ci naukow- tych naukowców. Dobra, warto się wybrać.
No, zabijaj ich do cholery. Uratuj jak najwięcej naukowców. Auć. O cholery. Zginął, okej. Zginął, zginął, zginął. Kto to strzela stąd gdzieś do mnie? Dobra, następny zginął. A ten jeszcze tam się kryje. Zginął, okej. Troszkę oberwa... Oj, trzy pociski mi tylko zostały. No to Shotty wchodzi w grę. A gdzie Walkiria jest? Chciałbym ją mieć, ale mam tylko ammo do Walkirii. Cholera! Chol o, cholera! Źle, źle, źle. Szmato. Włożysz to w mordę. Co ty granat sobie rzuciłeś? Łożysz w mordę, trzeba się podleczyć. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Dobra, załatwiony. I trzeba się podleczyć, jednoznacznie. Jak widzicie, jest naprawdę wymagająca gra. Nie jest łatwo przetrwać ostrzał intensywny. O, jesteś. To chyba był ostatni. Dobra, teraz wypadałoby posprawdzać teren w poszukiwaniu apteczek. Bo lekko... Albo sobie pobadać, co tu się dzieje w ogóle. Wow, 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 wow. Chyba coś zrobiłem nie tak. Przyspieszyłem czas. No tak. Walkirię. Dajcie mi Walkirię do cholery, a nie ammo do niej. Co tu się będzie działo? Mhm, niszczenie przedmiotów. To już znamy. Sam mogę to robić. Ręcznie. Tu wszystko wybadane.